P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
W ubiegłym tygodniu miało miejsce oficjalne otwarcie mediateki w Sanoku. Otwarta Sowa, czyli strefa odkrywania wyobraźni i aktywności, jest pierwszym etapem projektu realizowanego przy współpracy z Centrum Nauki Kopernik w Warszawie. To też pierwsza tego typu placówka zlokalizowana na terenie województwa podkarpackiego.
Do Kopernika ludzie przyjeżdżają, ale jednak jest bardzo wiele lokalizacji, miejscowości, które jednak ten kontakt, jednak jakby nie patrzeć, wycieczka do Warszawy z Sanoka jest jednak wyprawą, prawda? Więc chcieliśmy trochę, żeby w każdym części naszego kraju było takie miejsce, w którym właśnie możemy dać tą taką cząstkę trochę Kopernika. No i mam nadzieję, że to się udało i mo- mogą tutaj Państwo właśnie zobaczyć nasze interaktywne stacje badawcze i naszą przestrzeń warsztatową majsternię.
Idea jest taka, aby nie traktować wiedzy jako e, nauki, jako sumy zdobytej wiedzy do zapamiętania, tylko jako narzędzia do poznawania świata, do poznawania prostych e, praw przyrody, by, byśmy się nie bali nauk ścisłych i w ogóle nauki, która kojarzy się z wnioskowaniem, dlaczego coś się dzieje. I tutaj na wystawie osoby, które przyjdą, i dzieci, i dorośli, będą mogli rozwiązywać różne zadania, ale nie tylko, obserwować, co się dzieje ze światłem, jak działają przyciąg- siły przyciągania, fotografia, podczerwień, ale wszystko w takim indywidualnym skupieniu.
To jest determinacja nie tylko moja, ale tak jak już powiedziałem, całego zespołu osób, które poświęciły swój czas, poświęciliśmy swoją pasję do tego, żeby stworzyć program, który otrzyma dofinansowanie, a ten budynek na to zasługiwał. To jest budynek edukacyjny, przez dziesiątki lat służący naszym mieszkańcom poprzez edukację, poprzez to, co się tutaj działo i jaką piękną historię napisał ten budynek. Były pomysły na to, aby powstało tutaj mieszkalnictwo wielorodzinne, ale ostatecznie zdecydowaliśmy się, że to będzie strefa odkrywania wyobraźni aktywności, której nie do końca byliśmy pewni, czy dostaniemy dofinansowanie. Tak jak już powiedziałem, udało się. Dzisiaj mamy, otwieramy jedyny na Podkarpaciu taki obiekt. Jest to, można powiedzieć, taki mini Kopernik. Dzisiaj uczniowie naszych szkół nie będą już musieli wyjeżdżać do Warszawy, tylko będą mogli z tej strefy korzystać.
Te wszystkie sowy są bardzo do siebie podobne, jednak każda jest zupełnie inna, ponieważ zamysł jest taki, że my dajemy eksponaty i przestrzeń warsztatową, natomiast to, jak ta sowa będzie funkcjonowała w tej lokalnej społeczności, zależy od instytucji, która ją przyjmuje. Więc na przykład mamy kopalnie, które właśnie przyjęły sowę. Tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury, Domu Kultury jest właśnie też bardzo szeroki, taki jakby powiedzieć, wachlarz nie tylko oprócz sowy, więc to, to miejsce będzie takim doskonałym, mam wrażenie, uzupełnieniem całej w ogóle wizji na funkcjonowanie tego Miejskiego Domu Kultury.
Animatorzy, tutaj, którzy tutaj będą pracować, nie będą podpowiadać i mówić, jak rozwiązać zadanie, No, tylko będą życzliwie towarzyszyć. I wystarczą opisy przy urządzeniach, a my mamy po prostu się bawić. Może za pierwszym razem coś nam się, nie chodzi o to, żeby nam się coś udało, ale rozwiążemy problem albo nie, ale będziemy wracać i chodzi o to, żeby, żeby być, być kreatywnym. Wiadomo, że to jest, chcemy, żeby takie były nasze dzieci, ale również dorośli, bo my nie mieliśmy w swoich szkołach takiej możliwości podejścia. A szkoła jest, ma swój program i swoje działania, też obliczone na konkretny efekt, ale <clears throat> tu jest taka możliwość właśnie bez ocen, nieskrępowanego eksperymentowania. I, i te pomieszczenia przygotowane w byłej Trójce no, budzą już teraz wręcz zachwyt państwa z Centrum Nauki Kopernik, że jest to jedna z najpiękniejszych lokalizacji w Polsce. A to stało się dzięki temu, że burmistrz Matuszewski przed dwoma laty zdecydował, by przeprowadzić kapitalny remont właśnie w tym budynku i tutaj umiejscowić sowę.
Biorąc pod uwagę, że jest to etapowość, liczymy też na to, że ten obiekt będzie nie tylko się rozwijał ofertowo, ale tętnił życiem poprzez osoby, które będą go odwiedzać. Staramy się jeszcze zrealizować tutaj dwa duże projekty. Strefa retro, która powstanie w pierwszym kwartale następnego roku, a oprócz tego mamy fajny program, który wpisujemy w miejskie obszary funkcjonalne, które chcemy realizować na terenie naszego miasta. Będzie to zagospodarowanie tego orlika, który znajduje się właśnie tutaj przy centrum, przy Mini Koperniku, czyli przy strefie odkrywania wyobraźni i aktywności. Mediateka została otwarta.
W grudniu mediatekę odwiedzać będą uczniowie sanockich szkół podstawowych. Od nowego roku obiekt zostanie otwarty dla wszystkich mieszkańców Sanoka.
P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.